Witam serdecznie. Końcówka naszego placu. Jest tu tego tyle za dużo, że tu już nie wiadomo za co się oglądać. Po prostu jest tego mnogo. To jest A T U dwa tysiące rok. Mamy następnego Traka Roy. No nie wiem czego łyknąć. sto pięćdziesiąt jeden tysięcy przejechane. Trochę innej konfiguracji niż te co mamy.
To jest ten, ten polonez, що пану казав.
No, tego będzie trzeba, tego będzie trzeba zabrać. Tego na pewno będzie trzeba zabrać i jeszcze taki miałem tego, co ci mówiłem jeszcze o tamtego czerwonego, nie? Tamtego też. To na pierwszy, na pierwszy rzut za tym Mercedesem stoisz jeszcze.
A ten, що перший тут стоїть?
Jo, jo, jo. No, to co?
Бо ten na firmę, ten dalej, tam stałeś.
Jo, tamtego my też będziemy musieli, zobaczymy, czy on zejdą, czy nie zejdą, nie? Bo... Yy... No bo to trzeba spokojnie, nie? Wiesz, my i tak nie będziemy wszystkich naraz brać i tak nie.
Да.
Tych jest, e, tych jest dosyć jeszcze i oni mają, nie, nie mają takich cen, nie?
Ага.
Aczkolwiek jak będziemy mieli, ja nie mam miejsca i, i pieniędzy gdzie to ładować nawet, nie?
Wiem.
Ja mam u siostry, ja mam tyle aut postawione, że ona <laughs> mam pół...
Ja, lepiej ich postawić jak dobra cena.
Dokładnie. Ja tam miałem ostatnio, miał przyjechać, wczoraj miał jeden klienta, nie? Miał zabrać, ale teraz mu transport za drogi był, nie?
Ага.
No ale ja nie będę z nim dyskutował, nie będę go na łeb na szyję, nie? Przyjdzie czas, wiesz, jak to tam będzie stało, to wiesz, tego już nie, nie będzie więcej, nie? To są już końcówki, już tych aut nie ma praktycznie. O, pleśń trochę na narażu. dwieście pięćdziesiąt sześć tysięcy.
Wczoraj тут теж були клієнти, два полонези зарезервували. Pieniądze dali йому, чи що там, не wiem.
Yy, Trzeba.
Co?
Trzeba.
Nie wiem. Nie, nie z drzewa, z Łodzi десь там.
No to... Aha, aha. Najważniejsze, że strażak jest zabrany. Bo strażaka...
I jeden też tak był na miliony, chciał kupić, mówię, jest zarezerwowany, jest zarezerwowany.
No ja, ja byłem w ogóle w szoku, nie? Że, że Krzychu pierwszy raz do, do, do tego, dotrzymał słowa, nie? Ogólnie, że on, on go faktycznie zarezerwował, nie?
A, kluczem potrzebno.
Aha. A to jest ten z boku otwierany też jeszcze, o, to jest fajna fura. Wtedy ja... Benzynie, ale sto, strony otwierane. Będzie, go, będzie trzeba jego hapsnąć. Takie, wiesz, takie, takie wynalazki, wiesz, to tylko te długie ramy pękają, nie?
Wiem.
To on już ma...
Aha.
On ma już, ja widzę, tu przegnite, także on się będzie za chwilę składał.
A, to.
No tylko znaczy silnik. No, G S I w gazie. No tego jeszcze chyba też mi się wydaje. No. Krzyw. No niech być Pan Chrystus.
Cześć.
Je, jestem u ciebie na placu e, koło Polonezów.
Gdzie? Kogo? Gdzie?
Koło Polonezów.
Ja jeżdżę po pracy, nie widzę ciebie.
No ja sobie to w górę, bo ja muszę wziąć te wszystkie stonaga, żeby wiedzieć, jaki pokój plac, nie? O, widzę cię.
A jest.
Okej. Teraz weźmiemy Krzycha, niech on mi te wszystkie... No na Polonezy nie musimy robić żadnej ceny, nie? Bo to wszystko wiadomo jest ten takie.
Mhm. Tylko potrzebno zobaczyć, jakie tam później, tak jak na firmę.
Aha. To są w większości wszystkie w benzynie, nie? To te, te diesle wszystkie zabrałem, te najlepsze.
Oto, to nie powiem.
Ja tego ja chciałem jeszcze zabrać, nie? Ale to jest benzyna jest, nie?
Yy, mogę być, bo nie, D, D C, jeden sześć.
Ja.
Mogę być i diesel.
Ja.
Benzyna.
A ten kombi jest zdezolowany, ten srebrny jeszcze ładny jest, nie?
Ten kombi wydaje na firmę w końcu roku.
Aha.
Czy jak tam, nie wiem.
Nie, no tego sobie trzeba odpuścić.
Bo ten zarezerwowany pierwszy, ten nie.
A ten? No tego, tego, nie, ale ten, tego białego też będzie trzeba.
Biały też wydaje w końcu, no co, na firmę.
Aha, na firmę.
Ja później tylko mogę, якщо e, zobaczyć te dokumenty, jakie na firmę i panu powiedzieć.
Aha. Ja, to był... Tego rezerwuję. Tego rezerwuję. Krzysiu, tego rezerwuję. Schudłeś trochę chyba. Witam.
Czy?
Schudłeś trochę. <laughs>
Na placu.
Służy ci to. Tego rezerwuję. Ja tak, Krzysiu. Tego, tego, yy, tego roja, nie? Trzy, on więcej na razie nie będzie na ręce, bo będzie musiał cygan przyjechać, nie? Po, po trzy będziemy jeździli, nie?
To ja wezmę tam kartę.
Ale ty masz kartku czy jak?
Ja tam sobie mam.
Ale gdzie będziesz kładł kartkę?
No na szybie.
Bo nalep, bo nalep.
Nalepka.
A, no to dobrze.
I kurwa musimy zostawić dane, bo żonie dałem samochód drugi, kurwa, nie mam dokumentów do Polonezu.
A to nie ma klimy, myślę, że klimatyzacja jest na tym.
Co?
Myślałem, że klimat tutaj siedzi. Na panelu klima, klimat.
A są klimat? Klimy w takim Polonez?
Jo, ja miałem, ja ostatnio, ja, ja sprzedałem jednego, jednego z klimatyzacją, wiesz, i ja, bo jeszcze chciałem Poloneza żadnych. Ja żonie go na myśl, co chcesz Poloneza, to tylko powarywać, no Poloneza, ja on co, ale co?
Ale powiem ci, że y, ci z Tczewa byli, y, oni zarezerwowali ten i tamten ma po niedzieli brać, niebieskie, i powiedział, że się robi moda na Polonez.
No. Aha. Tak. No. Zgadza się. Bo moja mówiła córka, że u niej w szkole e, zaczynają Polonezy kupować.
No. A ty którego chcesz? Tego, tego zielonego, tak?
Jo, no.
Tego?
No bo tu już więcej rojów nie masz, nie? No co prawda to jest taka katastrofa trochę z niego, nie? No.
A tamten z tyłu?
To już jest ten, to już jest, to już jest benzy, ten, dwuosobowy.
Nie, dwuosobowy. Jest dwudrzwiowy, ale to jest pięcioosobowy.
Słucham?
To jest dwudrzwiowy, a to jest pięcioosobowy.
Ja, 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 nie chodzi o to właśnie, nie? Ten, ja się jeszcze ci na tym zastanawiam, bo ty ma klapę fajną otwieraną, nie?
Tak. Ten jest pięcioosobowy.
No to jest pięcioosobowy, no. Jest to...
Tylko że wchodzisz y, przez te drzwi.
No, no, taki miałem też kiedyś odremontowany, zrobiłem kupę siana, z niego włożyłem, ku... ale dobrze go sprzedałem kiedyś, ale to już lata, lateczne, jak ja do Polski przyjechałem jakoś chyba. Kurczę, to jest, to jest wszystko za, za szybko i naraz, nie?
Ja mówię, plac muszę kurwa opróżnić, bo...
Ale ty masz jeszcze jakieś inne place, ja tu masz gdzieś jeszcze.
Ale mam na drugim końcu Koszalina, tak?
Aha.
No będę co, co nie sprzedam, to będę do komisu wstawiał tutaj, bo komisu nie no, bo komis jest na terenie miejskim, to, to będę zostawiał, tak?
Mm. Nie, mimo wszystko ja tego, tego i mimo wszystko wezmę, nie? Nawet, że on nie ma klimatyzacji, nie? Ładny kolor ma, mi się podoba ten kolor nawet taki, nie?
No i inny, no.
Jest to do porobienia, no ale co to, wszystkie są do robienia. Ja myślę, że ty tym helikopterem leciałeś, uciekłeś.
Co, co?
Ja myślę, że ty tym helikopterem. Tego misia Roja też od razu, nie?
Dobra.
Obok. Tego, i tego czerwonego. Dobrze, yy, teraz tak. Powiedz mi, Polonezy my mamy, więc, aha, bo my te co my rezerwujemy. Ty jakieś bębki jeszcze masz do tego, czy to są wszystkie zarezerwowane już? Yy...
Jedna w komisie, jedna tu do.
A te, powiedz mi, co tutaj stoją jeszcze, takie te jedynka, co tutaj stoi, ta trójka, co te, te, te stare?
Ale co, co, co? Jeszcze raz.
A te, co tu stoją, te, te? To są...
Ta B M K Ta B M K jest na grobu, to ona dopiero będzie po nowym roku możliwa do sprzedania?
Ale to jest, ona też ma zarezerwowane ją?
Nie, ta nie, ta jest zarezerwowana.
A to jest zarezerwowane. A to, a to nie yy, Sebastian, nie?
Kogo?
To Sebastian nie, nie?
Nie pamiętam. Albo tego... Y...
Co? Sebastian nie, nie? To nie bierze, nie?
Tak. Y, to jest takiego chyba Kuby.
No ale jak zarezerwował, to jego już jest, nie? Nie możesz mówić, nie? Yy, ta po nowym roku, jo? A ile za to byś chciał?
Wolna jest piątka w komisie. Nie brzydka, nie wiem czemu ją nie chcę. Ta bordowa tutaj to jest.
A ile, ile będziesz za to chciał? Czwórkę. Ostatecznie nie, nie?
Co?
Ostatecznie nie jeszcze.
Ale co ja mogę tu mniej wziąć? Ta bordowa, ta niebieska będzie też do sprzedania, ale ona jest na grobu, tak.
A ta bordowa to jeszcze wolna jeszcze jest też, jo?
Znaczy za tą chcę czwórkę też, za tamtą czwórkę, a za tą no, granatową szóstkę i za tą w komisie szóstkę.
No. Ja się mam wszystkie wzięte B M ki, a od niego już nic nie wyszarpię. To ja mówię, muszę przyjść do ciebie ten, nie?
Kogo?
Ja mówię, Jan wziął, brat wziął te wszystkie B M ki, nie?
No.
A od niego ja już nic nie wyszarpię, bo on takie trzyma, on jak będzie, to to trzyma. Ja muszę jechać do ciebie, zacząć się stosować. Yy, tu mówię, za tą czwórkę też, jo?
No za tą czwórkę chcę. No cztery i pół yy, za tą czwórkę.
Mhm. I za tamtą, a za tamtą też czwórkę, jo? Tamtą, czy tamtą więcej?
Tamtą szóstkę.
A tamtą szóstkę też, aha. I za tą czwórkę.
Ta i za tą czwórkę.
Dobra. Y
W komisie jest taka yy, też ładna.
no. Powiedz mi, y, ja, y, ten jest na razie jest na firmę jeszcze ten Polonez.
Tak.
A on będzie do oddania, czy jeszcze nie?
Co?
A on będzie do oddania później, czy nie?
No tak, ale na razie nie.
Wiesz, mi ta paka się podoba.
No.
No jest jakiś dłuższy jeszcze jest, nie?
Kurwa, jaki zimny deszcz.
No trzeba się ubrać ciepło w miarę. Aś kurka, pięciolitrową M-Power. Bogaczy się bo oczu. A powiedz mi, a te beczki są wszystkie ma Sebastian zarezerwowane, no? To bardzo ładnie, cieszy mnie to bardzo.
Zarezerwowane, no.
A ta tu nie jest, to jest do sprzedania.
Ta jest do sprzedania.
A ile ona?
Tam dwadzieścia pięć tysięcy.
O, to zrobione jest, nie?
Ale to jest zrobione to. Jak chodzi gdzieś, schowamy się, to się Misza ponakleja.
Weź mi wyślij dane, kurwa, bo mi żona pojechała tam.
Ja ci dam zaraz dane. Ja idę pod papier, bo ja na Jelcze nie dostałem, za...
Yy,
Czekaj, ja idę odłożyć to. Ja na Jelcze nie dostałem żadnego, żadnego e, e, umowy, nic, nie?